Brakuje mi jednej rzeczy, powołania do reprezentacji, bo był taki moment, że byłem naprawdę w wyśmienitej formie, byłem w Hiszpanii. Zresztą jak byłem w Portugalii, też były lata, gdzie na niezłym poziomie występowałem i nigdy nie było żadnego telefonu od nikogo. Mówię, różni bramkarze jeździli na reprezentację, czy na trzeciego, na czwartego. Ja wiem, że trafiłem też w taki moment, że był Fabiański, Boruc, Szczęsny, Dudek, fantastyczni zawodnicy. I ja nie chcę się z nimi porównywać. No ale jednak ten trzeci, czwarty bramkarz, albo chociaż jechać, pokazać się, nie wiem, co za daleko mi było przylecieć, no sam bym kupił bilet i poleciał. Czy czuję się spełniony jako piłkarz, jako sportowiec? No poza tym brakiem epizodów w reprezentacji myślę, że tak. No wiadomo, każdy chciałby zdobywać medale, mistrzostwa, być w świetle reflektorów i tak dalej. Tylko przypomnę jedną rzecz, że no może to tak na koniec brzydko zabrzmi, ale czy ty wygrywasz w pierwszoligowym zespole, czy wygrywasz grając w FC Porto, to to jest to samo zwycięstwo.